List do Tytusa, rozdział trzeci, wiersz drugi i trzeci. Niech nikogo nie znieważają, unikają sporów, będą uprzejmi i wszystkim ludziom okazują pełną łagodność. Bo i my kiedyś byliśmy nierozumni, nieposłuszni, zagubieni, zniewoleni przez przeróżne żądze i rozkosze, żyjący w gniewie i zazdrości, znienawidzeni do, i do siebie nawzajem odnoszący się z nienawiścią. Konkretna rada, której tutaj apostoł Paweł udziela wierzącym. Przede wszystkim nawołanie jest do tego, abyśmy okazywali pełną łagodność, czyli nie trochę łagodności, ale stuprocentową łagodność względem wszystkich ludzi. O tę łagodność bardzo trudno jest wtedy, kiedy pojawiają się jakieś napięcia, różnice zdań, jakieś trudności w relacjach, jakiś zawód, rozczarowanie. Wtedy ciężko być łagodnym, bo kiedy są relacje harmonijne, kiedy nie ma żadnych problemów, jest jedność zdania, nie ma różnicy żadnej w poglądach, wtedy bardzo prosto, bardzo łatwo być łagodnym, ale wtedy właśnie, kiedy, no właśnie, pojawiają się spory, tak jak tu jest napisane, abyśmy nie znieważali ludzi. No ciekawe, że akurat takie napomnienie skierowane jest do ludzi wierzących. Abyśmy byli łagodni. Właśnie dlatego powinniśmy być łagodni, bo przez łagodność możemy naprawić relacje, które gdzieś mogą być już nadszarpnięte, mogą być nawet zniszczone. Łagodność jest lekarstwem, pełna łagodność. Do takiej łagodności jesteśmy nawołani. I argumentacja tutaj jest taka, w trzecim wierszu, mianowicie, bo i my kiedyś byliśmy nierozumni i nieposłuszni. Często zapominamy, jakimi kiedyś byliśmy i według tego przysłowia zapomniał wół, jak cielęciem był. To jest ważna lekcja i mądrość, której potrzebujemy również dzisiaj w naszych relacjach z innymi. Czasami potrafimy się wynosić nad innych, potrafimy być nawet może i aroganccy, nieprzyjemni, szorstcy, chociaż przecież kiedyś i my byliśmy nierozumni, nieposłuszni, zagubieni. To jest cała lista, cała paleta różnych takich cech, które kiedyś mogły i nam być przypisane, żyjący w gniewie, w zazdrości, znienawidzeni do siebie, do innych i tak dalej. Ale Bóg nas z tego wyrwał, wybawił, po to, żebyśmy dzisiaj tym, którzy są w takim stanie, w jakim my kiedyś byliśmy, mogli okazać cierpliwość, dobroć, łagodność.
Miejmy takie poczucie odpowiedzialności za to, że kiedyś byliśmy jacy byliśmy, a dzisiaj jesteśmy oczywiście dzięki Bożej łasce, dzięki Bożemu miłosierdziu zbawieni, mamy nowe życie, mamy inne wartości, inne, inne zasady i to, to wszystko jest dzięki Bogu. Dlatego miejmy taką też odpowiedzialność i świadomość, żeby tym, którzy są dzisiaj daleko od tego, co szlachetne, czyste i prawe, żeby im okazać właśnie łagodność, dobroć, miłosierdzie. Bo to, co przekonuje człowieka, który jest zagubiony, który jest gdzieś w swoich grzechach, gdzieś żyje w kłamstwach swojego życia, w oszukiwaniu samego siebie i też może w nienawiści, to, co go może przekonać, to właśnie miłość, łagodność, cierpliwość, dobroć. Takimi mamy być i do tego nas nawołuje Boże Słowo. Ale ten argument, to napomnienie w trzecim wierszu jest no, bardzo konkretne, bo i my kiedyś byliśmy nierozumni. Przecież Bóg nie wspomina naszych więcej grzechów. A tutaj tak jakby takie było wspomnienie, popatrz, jaki ty kiedyś byłeś. A Bóg przecież nie chce wspominać naszych grzechów, ale odbieram takie wrażenie, odnoszę takie wrażenie, że w takim przypadku, kiedy my bylibyśmy zbyt surowi względem innych, to Bóg może nam przypomnieć, jaki kiedyś ja byłem. Z czego Bóg mnie wyrwał, w czym Bóg mi pomógł, w czym Bóg okazał mi swoje miłosierdzie i zbawił mnie. Bóg niejednokrotnie musi przypomnieć mi to, nam wszystkim, kiedy zaczynamy się nad innych unosić. Zapomniał wół, jak cielęcie był. I czasami nam trzeba coś przypomnieć. Oby to nie było koniecznością, by nie było takiej potrzeby, obyśmy zawsze okazywali łagodność, cierpliwość, ale jeżeli nie okazujemy, to gdzieś może pojawić się taka myśl, hej, przecież ja też kiedyś byłem nie w porządku. Kiedyś mi też przecież brakowało cierpliwości, uczciwości, przecież ja też kiedyś może kradłem, żyłem w grzechu, w nieprawości, w jakiejś niesprawiedliwości, w bezbożności, ale Bóg mnie wyrwał. Dlatego i dzisiaj miejmy więcej cierpliwości, dobroci, łagodności, pełnej łagodności względem tych, którzy jej potrzebują, bo właśnie ta łagodność i miłość może zmienić ich myślenie i pociągnąć do Chrystusa. Dopomóż nam, Panie, abyśmy zawsze okazywali Twoją miłość, Twoją cierpliwość i Twoją łagodność. Amen.